Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Sieć Informacji. Ja nazywam się Stanisław Budzisz i mam przyjemność opowiedzieć o bieżących wydarzeniach w gminie Jastarnia. W dzisiejszym odcinku otwarcie klubu seniora w Juracie, uchwalenie budżetu oraz inwestycje w gminie. Piłkarski Klub Sportowy w Jastarni obchodzi dziesiąte urodziny. Osiągnięcia sportowe siłaczy. trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Rada Miasta Gminy Jastarnia przyjęła uchwałę budżetu na kolejne lata. O jej szczegółach opowie pan burmistrz Bartosz Selin.
Podczas dziewiątej sesji dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rada Miejska podjęła uchwałę budżetową na rok dwa tysiące dwudziesty piąty oraz podjęła uchwałę o wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Zaplanowane w roku bieżącym zadania inwestycyjne obejmują zarówno kontynuację rozpoczętych wcześniej przedsięwzięć, na przykład budowę i modernizację dróg gminnych w gminie Jastarnia, realizowanych w latach dwa tysiące dwudziestego trzecim do dwa tysiące dwudziestego szóstego, budowa ścieżki rowerowej pomiędzy Jastarnią a Juratą, realizowanych w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego siódmego, modernizacja oświetlenia przestrzeni publicznej realizowana w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego piątego, jak również rozpoczęcie etapu projektowego nowych działań, na przykład przebudowy ulicy Międzymorze w Juracie, budynku komunalnego w Jastarni, budowy systemu monitoringu wizyjnego na terenie gminy Jastarnia. W przyjętej wieloletniej prognozie finansowej gminy Jastarnia ujęto łącznie trzydzieści trzy zadania inwestycyjne. Projekty uchwał dotyczące budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty oraz wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego zostały pozytywnie zaopiniowane przez Regionalną Izbę Obrachunkową oraz uzyskały jednogłośne poparcie Rady Miejskiej.
dziesiątego stycznia otwarty został Klub Seniora, mieszczący się w budynku dawnej szkoły w Juracie, mający na celu integrację oraz poprawienie warunków życia starszych mieszkańców gminy.
Nasz klub to takie miejsce, trzecie miejsce pomiędzy domem a codziennością, obowiązkami. I będzie to miejsce, w którym em, będą stworzone warunki do zbudowania relacji międzypokoleniowych poprzez cykl spotkań, warsztatów, wspólnych wycieczek, a także zwykłego codziennego picia herbaty, kawy w dobrym towarzystwie.
Będzie działał codziennie od godziny siódmej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści, oferując cały wachlarz różnych zajęć. I zapraszam do wspólnego świętowania tego wydarzenia. Zaczniemy od wspólnego przycięcia wstęgi.
Niech Pan Bóg tutaj błogosławi tym wszystkim, którzy się tu spotkają, żeby się rzeczywiście, no taka jest potrzeba spotkania się, a niestety chodzimy po kolędzie i tak rozmawiałem dzisiaj jadąc samochodem z jedną z naszych pań. No większość mamy takich osób starszych w Jastarni, więc na pewno jest taka wielka potrzeba, bo tak jak widzimy, demografia się zmienia i, i chyba naprawdę potrzeba tego, żebyśmy mogli razem spotykać. Niech Pan Bóg błogosławi. Wszystkiego dobrego.
A teraz wracamy do spraw przyziemnych. Trwają prace nad wymianą nawierzchni ulicy Księdza Stefańskiego oraz Portowej, a także wykonany został zjazd dla wózków do Parku Miejskiego. Piłkarski Klub Sportowy z Jastarni obchodzi w tym roku swoje dziesiąte urodziny. Z tej okazji nasza ekipa filmowa uchwyciła parę ujęć z Pucharu Jastarni w piłce halowej.
Dzień dobry, spotkaliśmy się dzisiaj w Jastarni na turnieju, który jest organizowany już od kilku lat. Turniej halowy w piłce nożnej dla dzieci, mający za zadanie propagować zdrowe style życia i integrować nasze społeczeństwo. Był to turniej rocznika dwa tysiące szesnaście i siedemnaście. Było bardzo dużo zdrowych emocji, dobrej zabawy. W tym roku nasz klub obchodzi dziesięciolecie, więc też będziemy chcieli turniejem na przełomie maja i czerwca uwiecznić dziesięciolecie naszego małego klubu, który cały czas stara się wpajać zdrowe nawyki naszym małym mieszkańcom.
Obecnie klub liczy ponad czterdziestu zawodników w trzech różnych kategoriach wiekowych. Dzieci z roczników dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące dwadzieścia. W tym miesiącu odbył się również turniej Łóżko Cup oraz spotkanie z zawodnikami klubu Arka Gdynia. Po wizycie na hali przeprowadziliśmy rozmowę z trenerem sekcji siłowej Moksir, panem Henrykiem Konke oraz jednym z jego podopiecznych, dowiadując się o sukcesach oraz planach na najbliższy rok.
Henryk Konke, jestem instruktorem tutejszej sekcji Moksir Jastarnia. Obecnie jesteśmy na treningu, przygotowujemy się do obozu sportowego w Cetniewie, który odbędzie się w połowie lutego. W sekcji obecnie systematycznie trenuje osiemnastu zawodników, w tym cztery dziewczyny. Tamten rok był udany. Grupa szesnastolatków chłopaków zdobyła tytuł Mistrza Polski. Też y, dziewczyny zdobyły wyciskanie leżąc, no i w trójboju, bo startujemy w trójboju i wyciskaniu leżąc. Dziewczyny zajęły trzecie miejsce, pomimo że nie startowaliśmy w pełnym składzie.
Nazywam się Karol Balicki i jestem reprezentantem siłowej sekcji Moxie Jastarnia, z którą razem jeżdżę na turnieje i którą reprezentuję na turniejach na Mistrzostwach Polski. I teraz w ferie zimowe jedziemy do Cetniewa, przygotowując się do, do kolejnych mistrzostw i do kolejnych startów, między innymi na Mistrzostwach Polski. Jeżeli się zakwalifikujemy, to jest możliwość, że będziemy reprezentować siłową sekcję na mistrzostwach międzynarodowych, na Mistrzostwach Europy.
No, myślę, że ten obóz w Cetniewie, który nam tak dobrze służy, w tym roku też nam posłuży. I, no i dwaj chłopacy znowu wrócimy. Po prostu, że będziemy mieli jednego albo dwóch reprezentantów z naszego klubu w reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy.
To tyle o sporcie. A teraz wracamy na ulicę Portową, gdzie po trzydziestu dwóch latach do całorocznej działalności wróciło Kino Żeglarz. Stało się to dzięki uruchomieniu małej sali kinowej zwanej Dolnym Pokładem, mogącej pomieścić dwadzieścia osiem osób. O szczegółach działalności kina opowie pani Patrycja Blindow.
Kino Żeglarz w Jastarni w tym roku gra cały rok. To jest nasza pierwsza zima od przeszło trzydziestu lat. Gramy od czwartku do niedzieli. Niebawem czekają nas ferie, więc zamierzamy grać codziennie. Na pewno będzie bogata oferta dla dzieci i młodzieży, więc zapraszamy szczególnie oczywiście najmłodszych. E, oprócz tego mamy oczywiście regularne seanse, premiery, przedpremiery, od czasu do czasu spotkania autorskie, więc warto śledzić nas na pewno na Facebooku, na Instagramie, e, i odwiedzać stronę w w w kropka kino żeglarz kropka p l. Od dawna wierzyłyśmy, że nie ma nic lepszego niż przejść się sztormowym Bałtykiem zimą i później obejrzeć dobry film i ogrzać się kubkiem gorącej herbaty z kinokawiarni. I jesteśmy przeogromnie szczęśliwe, że ten czas w końcu nadszedł i możemy Was witać tutaj u nas, więc serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.
A skoro rozmawiamy o kinie, warto wspomnieć, że swoją trójmiejską premierę miał film Krzyk Mew o historii rybackiej orkiestry dętej z Jastarni. Widzowie mieli ponadto okazję wysłuchać koncertu naszej lokalnej orkiestry oraz porozmawiać z twórcami filmu. dwudziestego szóstego stycznia odbył się trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pod hasłem Bezpieczeństwo i zdrowie najmłodszych. Zebrane pieniądze zostaną przekazane onkologii i hematologii dziecięcej. Organizatorzy zapewnili następujące atrakcje. Bieg Policz się z cukrzycą. Morsowanie zorganizowane przez Kuswelskie Morsy oraz Morsy z Jastarni. Pokaz strażacki O S P Jastarnia. Koncert dzieci Szkoły Podstawowej z Jastarni. Ponadto na scenie wystąpił Dawid Zły, kaszubski hip-hop oraz Rybacka Orkiestra Dęta z Jastarni. Odbyły się także licytacje oraz podczas całego wydarzenia funkcjonowała kawiarenka.
Nie można pominąć faktu, że w tym miesiącu półwysep zmagał się z północnymi sztormami, które zabrały sporą część plaż. Urząd Morski rozpoczął ich odbudowę, a posztormowe warunki wykorzystują poszukiwacze bursztynu.
Dobry wieczór. Znajdujemy się na plaży w Jastarni w celu poszukiwania bursztynu. Dlaczego? Dlatego, że ostatnio wiał bardzo silny wiatr, był sztorm, sztorm północny. Przemielił nam dno tego Bałtyku. Jest teraz szansa przy wietrze południowym, południowo-wschodnim na to, że wyrzuci nam tutaj bursztyn na brzeg. Tak się właśnie składa, że są to warunki idealne do tego w dniu dzisiejszym. Znaleźliśmy taką plamkę w wodzie, zaraz ją pokażemy. Plamkę patyków, w których być może będzie znajdował się bursztyn. Także zaraz wejdziemy ze specjalną latarką U V, z okularami. Okulary muszą być dla ochrony i dla lepszej widoczności tego bursztynu. Także proszę Państwa, za chwilę wejdziemy do wody w woderach z kasiorkiem i z latarką. Także zapraszam Państwa, wchodzimy do wody. Zobaczmy, co mamy, czy coś jest. Musimy wyjść na brzeg, żeby to dobrze zobaczyć. Wysypujemy wszystko, całą zawartość kaszorka. Coś tu jest. No proszę Państwa. Sztorm był udany. Już widać. Ja włączę latarkę U V, bo być może, proszę, jak ładnie świeci taki bursztyn. Piękny, duży kawałek. Ten zabiorę do domu, bo takie się zabiera do domu. A te okruchy zostawię turystom, niech też coś mają. Proszę Państwa, minęło trzy i pół godziny. Było ciężko, jestem zmęczony, ale ja jestem wytrwały. Ja w ogóle się dziwię ekipie filmowej, która w tym mrozie, jest minus dwa, siedziała na plaży i przez te trzy godziny nagrywała ten reportaż. Proszę Państwa, za chwilę podejdziemy. Ja już skończyłem tutaj wszystko. Co w wodzie było, to wyciągnąłem. Bursztyny przebrałem. Także za chwilę jeszcze poświecimy gdzieś białym światełkiem. Ja z kieszeni wyciągnę to, co udało się znaleźć. Za chwilę Państwu pokażę. Także dziękuję za miło spędzony wieczór z ekipą. Dobranoc.
Ze styczniowych informacji jest to wszystko, co przygotowaliśmy. Natomiast nie kończymy jeszcze programu, gdyż chcielibyśmy poinformować, że w lutym odbędzie się między innymi po raz kolejny Tydzień Małżeństwa, którego rozkład można sprawdzić na stronie tydzień małżeństwa kropka p l, pisane bez polskich znaków. Oraz przedstawiamy rozpiskę atrakcji na ferie zimowe, zorganizowane przez Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji.
Dziękuję bardzo za uwagę. To tyle w sieci informacji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.